Cześć, witajcie na kanale Daniel w Dublinie. Dzisiaj jakby kontynuacja tych vlogów, które były ostatnio. Co masz zrobić dzisiaj, zrób jutro, to teraz będzie co masz zrobić dzisiaj, to zrób za pięć dni, bo już chyba minęło z pięć albo sześć dni od tego vloga. Więc ja dzisiaj wstałem dosyć późno, bo około godziny dziesiątej i tak stwierdziłem, że dobra, idę, idę na siłownię, to jest pierwsza rzecz, którą robię, więc spakowałem tylko torbę i idę na siłownię, idę poćwiczyć, zrobię trening i po prostu wrócę, a jak wrócę, to zacznę robić tam swoje rzeczy, muszę ugotować na najbliższe dwa dni, muszę nastawić pranie, muszę spakować torbę, muszę właściwie zrobić wszystko, czego nie zrobiłem przez ostatnie dwa tygodnie, bo ja pracuję do końca tego tygodnia, a później już jadę na urlop, więc nie będę miał w ogóle możliwości tego, żeby coś z tym zrobić. Więc musi to być dzisiaj zapięte, bo jak nie, to będzie bardzo źle, a ja nie za bardzo lubię jechać w takiej niezorganizowanej sytuacji, gdzie zostawiam wszystko nie, nieposprzątane, niezrobione, bo później po powrocie to dopiero mamy niezły surprise, jak wszystko jest brudne, wszystko jest nie na miejscu, nie jesteśmy przygotowani, zaczyna się akcja ostra. Więc em, taki jest mój plan na dzisiaj. Oczywiście zabieram kamerę ze sobą na siłownię, chyba nie wiem, czy wam coś pokażę, zobaczymy. Natomiast zabieram kamerę ze sobą i zobaczymy. Coś spróbujemy dzisiaj działać bardziej konstruktywnie, może się uda. Pogoda jest piękna, ale wczoraj padało i to padał taki wręcz monsun, po prostu ściana wody, więc wszystko jest super, super mokre, co powoduje, że na plażę nie mam ochoty pojechać nawet na sekundę, bo bym zagrzązł w tym piachu. Tu widzicie, za mną jeszcze są krzesła z plaży, nie zdążyłem ich wyciągnąć. O, może wyciągnę je dzisiaj, dzisiaj albo jutro, zobaczymy. Dobra, idę na siłownię, bo to jest najważniejszy pierwszy punkt dzisiaj mojego dnia i do zobaczenia niedługo. Ja już jestem na siłowni, zabieram się zaraz za trening. czterdzieści pięć minut, a później do domu. A jeszcze przed, przed pójściem do domu muszę iść do Tesco, kupić warzywa, owoce, co tam jest potrzebne do gotowania i zaczynamy gotowanie. Siłownia zrobiona, potem poszedłem do Tesco i chciałem nagrywać, ale padła mi bateria, więc to mówię, dobra, baterii nie ma, ok, spoko. E, potem zrobiłem szybkie zakupy, niby troszkę, ale nie miałem torby, więc wszystko wpakowałem w moją torbę na siłownię, jest po prostu wypchana do granic możliwości, ledwo to dotargałem, dobrze, że mam blisko, bo Pół minuty spaceru od Tesco pod drzwi to nie jest tak daleko, ale jak się niesie rzeczy, które wydawały się, że jest ich mało, a wcale nie jest tak mało, to już nie jest takie, takie easy. Ale dobra, mamy to, pokażę Wam, co kupiłem w Tesco i zabieram się za gotowanie szybko, żeby jak najwięcej dzisiaj zrobić, jak najwięcej nadgonić te siedem dni w jednym dzisiaj. Dobra, co kupiłem w Tesco, bo szybko pakujemy, szybko coś działamy, bo słuchajcie, piękna pogoda jest, może jak się ogarnę ze wszystkim, jak się ogarnę, bo muszę to dzisiaj zrobić. Wszystko, nie ma odkładania na jutro, bo już nie ma jutra po prostu. W tym przypadku nie ma jutra, bo pracuję do końca tygodnia, nie mam już możliwości, żeby sobie pozwolić na jakiś taki odpał i nie robić nic przez cały dzień, absolutnie. Więc gotujemy na trzy dni. Mam tak, pomarańcze na sok pomarańczowy, bo sobie odpuściłem trochę picie soku i powiem Wam, że czuję tą różnicę, bo gardło mnie boli i się czuję tak czasami niewyraźnie, więc to jak piłem sok pomarańczowy, nigdy nic nie było. Ja wiem, wszyscy ci, którzy mówią, że w pomarańczach nie ma dużo witaminy C, słuchajcie, jest czy nie ma, i tak lepsze niż Coca-Cola. E, mam paczkę szpinaku, mam skrzydełka. Ja w ogóle ostatnio jestem bardzo fanem skrzydełków i tych takich, takich małych kawałków e, z udka, ja zapomniałem, jak to się nazywa, Boże. Są chicken drumstick, ale ja nie wiem, chyba po polsku też jest drumstick, nie? Um, bo tam jest dużo kolagenu, kolagenu, Boże, kolagenu, kolagenu, a on jest fantastyczny na nasze skóry, włosy, paznokcie i działa fantastycznie. Więc dobrze, żebym dalej nie miał zmarszczek, tak jak nie mam zmarszczek teraz do czterdziestki, to żeby później też nie było zmarszczek. I um, ja nie jestem jakimś wielkim fanem mięsa, na skrzydełkach tego mięsa nie ma dużo, jest dużo tego, tych chrząstek i tego wszystkiego, to mi chyba bardziej pasuje. Więc skrzydełka jak najbardziej u mnie na taką porcję jem dwa, czasami trzy, jak naprawdę jestem głodny, choć czasami nie daję rady, bo zawsze dużo warzyw do tego dodaję. Natomiast e, chicken drumstick i chicken wingsy to są, to są ostatnio mój favorite. No poza tym bardzo szybko też się robią. Kupiłem paprykę i cieszę się, że w tych miksach nie ma zielonej, bo jakoś tak nie lubię zielonej. Ja wolę, jak papryka jest słodsza. Kupiłem paczki baby cornów małych. E, kupiłem tomato paste. Nie potrzebuję dzisiaj, ale wiecie co, ostatnio było tak, że miałem, kupiłem taki ten wegański, to się mówi wegańskie mięso, tak już zmielone, zmielone rzeczy, które będzie, które można sobie zastąpić na przykład do lasagne mięsem. No i mówię, a to super, zrobię taki bolognese, ale potem się okazało, że nie mam, nie mam paste'u, więc kupiłem, one są do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc mamy dużo czasu na to, żeby to zjeść. To jest teskowe i to jest najtańsze i mi się to najbardziej sprawdza. Ja lubię, bo one są takie bardzo neutralne. Nie cierpię tych takich podoprawianych dziwnie jakimś bazylią czy oregano czy czymś, bo to potem tak wali, że tylko nie idzie tego smaku niczym zabić. Więc to są moje najulubieńsze. Kupiłem kapustę kiszoną, sauerkraut.
I coś jeszcze mamy? Aha, i kupiłem nudel. Em, chyba dwie paczki, nie? Dwie paczki nudlu. Słuchajcie, to jest taki nudel, co macie w zupkach chińskich, co tylko... Nie mam już więcej nic. Co tylko zalewacie wodą i po minucie jest gotowy, bo ja stwierdziłem, że nie będę gotował ryżu, bo ryż to będzie piętnaście minut, a to będzie minutę do dwóch, więc szybciej zrobię z nudlem i sobie teraz tak zamienię. Więc to wszystko, co kupiłem w Tesco, a teraz zabieram się szybko za krojenie, przygotowywanie, umycie skrzydełek, doprawienie, rzucam wszystko do Actifry'a, to się będzie wszystko smażyło, już tam zaraz wam pokażę. Chciałbym, żeby to wszystko było gotowe w dwadzieścia do trzydziestu minut i potem zabieram się za coś kolejnego, żeby ten dzień poszedł jak najbardziej szybko, jak najbardziej konstruktywnie. E, no i później będę pakował torby, torbę na urlop, bo taki mam plan i tak sobie postanowiłem, że ja nie mam co wziąć, ale kupowałem tyle namiętnie koszul w kratę takich flanelowych i wezmę sobie te koszule. Wezmę sobie ich cztery albo pięć, bo one się spa-, sprawdzą na wieczór, one są ciepłe, przyjemne, więc, e, więc biorę. Biorę, no nie wiem czy wszystkie, bo trochę ich chyba jest, ale wezmę ich parę i, parę i to będzie mój, i to będzie mój, em, to, to co będę pakował ze sobą. Poza tym mówię, one są bardzo wygodne, nie wiem czy w nich wyglądam czy nie, ale są wygodne i to na daną chwilę najbardziej mi się, najbardziej mi się podoba. Dobra, słuchajcie, zabieramy się szybko za gotowanie. E, ja jeszcze wam pokażę tutaj, opowiem wam coś o ActiFryu, bo parę osób już mnie pytało i nawet taka jedna moja znajoma z Hiszpanii po prostu jak zobaczyła ActiFry'a u mnie, to kupiła i teraz mówi, że sobie życia bez niego nie wyobraża. Naprawdę fajna, bardzo, bardzo pomocna rzecz, zwłaszcza że sama wszystko robi, to się miesza, w przeciwieństwie do tego pana, którego nie polecam. <laughs> Natomiast to się naprawdę sprawdza i jest... Zresztą sami zobaczycie. Wszystko będzie samo usmażone, upieczone, wymieszane i super. Musimy tylko pokroić parę rzeczy tak jak chcemy, niekoniecznie zsiekać na papkę, więc, em, robimy szybciutko i po gotowaniu zabieram się za pakowanie torby.
Dobra, słuchajcie, wszystko pogotowane, wszystko posprzątane, pomyte. Miałem takiego speeda, żeby w dwadzieścia pięć minut wszystko pomyć, zanim mi się to wszystko zrobiło jedzenie, to zrobiłem sok pomarańczowy, pomyłem wszystkie naczynia, wszystko jest już gotowe, po prostu czyste, tylko muszę wynieść śmieci, ale to dopiero później. E, I teraz zabieram się za pakowanie walizki, a to będzie Armagedon, bo jak zacząłem wyciągać wszystkie moje rzeczy e, z szaf, takie ewentualnie plażowe, których i tak nie biorę, ale żeby zobaczyć, co jest, to się nagle zrobił syf, malaria wszędzie. Więc muszę to jakoś ogarnąć teraz, a chcę to zrobić też jak najszybciej. Już pogoda się psuje, więc chyba nic z, z, z mojego spaceru na plażę. Ale jeszcze chciałem wam powiedzieć jedną rzecz, bo parę osób mnie pytało o Actifry'a. To jest Actifry, to jest frytkownica beztłuszczowa. To znaczy, to jest taka frytkownica, gdzie jak dajemy frytki, to się daje łyżkę, łyżkę oleju. Ja wam powiem, że to jest taka miareczka. Ja tego nigdy nie używałem, bo ja oleju po prostu nie daję. Natomiast um, korzystałem też z Philipsa, który zrobił takiego Actifry'a troszeczkę, e, bo chciał naśladować Tefala. Ja uważam, że to jest porażka totalna. Natomiast to, to nie dość, że fajnie smaży, to jeszcze świetnie gotuje wszystko i używam go. Ja już mam swojego Actifry'a z pięć lat i używam głównie do frytek, bo w okresie zimowym frytki z sosem czosnkowym to jest coś, co mnie po prostu ratuje przed wszystkimi wirusami. I jak jem te frytki, które bardzo lubię i sos czosnkowy taki dosyć mocny też, to mam całą zimę spokój, bo jest dużo czosnku, organizm jest uodporniony na wszystkie dziadostwa, które tutaj wkoło krążą. Natomiast teraz jak zacząłem gotować, to zacząłem go używać do gotowania, bo w nim można wszystko świetnie też zrobić, głównie usmażyć. Natomiast e, e, fajne jest to, że na przykład Jest takie bardzo szybkie danie typu trochę cebuli, czosnku, łyżkę oleju albo oliwy. Wrzucacie, zostawiacie na trzy minuty, potem wrzucacie krewetki, dajecie przyprawy, świeży ko-, świeżą kolendrę, co tam lubicie. Stawiacie na dziesięć minut, wsypujecie ryż, dwie minuty, wszystko jest gotowe, w piętnaście minut. Ja wiem, że można to na patelni zrobić pewnie szybciej, ale tak, ja nie chcę używać patelni, nie chcę jej potem myć i nie chcę myć ekstra, ekstra rzeczy, a tu ja po prostu wszystko wrzucam, naciskam i to się miesza i to się miesza przez to, że się nie przypala. I wszystko jest po prostu chrupiące i jest super i bardzo mi się sprawdza od dawna i właśnie moja znajoma, pozdrawiam, pozdrawiam ją, bo ona wie, o kim mówię, e, kupiła też Actifry'a, zachwycona, bo po prostu to się samo robi. I mówię, w czasie, kiedy to się robiło, w dwadzieścia minut ja zdążyłem umyć naczynia, wszystko posprzątać i wycisnąć sok, jeszcze po soku posprzątać i jeszcze się napić tego soku. Więc naprawdę, i to już mam gotowe, teraz muszę tylko rozporcjować, umyć tą główną misę tutaj, widzicie? I to już jest wszystko czyste, gotowe. To jest tefal. Teflon się myje tak po prostu, tylko pod wodą przepłukacie, jest gotowe, wystarczy wytrzeć do sucha i tyle. Więc naprawdę fajna sprawa i e, do tego jest książka kucharska i tam macie przepisy, możecie zrobić sos boloński, taki na lasagne, na spaghetti, wiecie, rzucacie cebulę, czosnek, smażycie, potem wrzucacie mięso, chyba na dwadzieścia osiemnaście minut, to się tam samo miesza, bo to się pięknie wytapia, wszystko, wszystko się miesza, nic się nie przypala. Boloński się zawsze przypala, więc trzeba uważać, a tutaj nie trzeba. Potem wrzucacie po prostu pomidory, chop tomato czy cokolwiek, przyprawy macie gotowe, słuchajcie, dwadzieścia pięć minut jest wszystko zrobione, wymieszane tak jak trzeba, pięknie pachnąco, bez jakiegoś większego brudu. I mówię, macie ten czas, kiedy to się tu robi, to macie czas, żeby zrobić wszystko, nie trzeba pilnować garów ani nic, więc to jest dla mnie najważniejsze, bo wiecie, że ja nie cierpię sprzątania z gotowaniem związanego ani zakupów, najchętniej to bym jadł tabletki, które pęcznieją w żołądku i po, popijał wodą, żeby się w ogóle pozbyć czasu, który trzeba na to poświęcić. Natomiast ActiFry naprawdę mi się sprawdza. To jest stary model, bo już go mam dawno, kupiłem go w Argosie. Wiem, że ten nowy model, bo, bo właśnie już rozmawiałem z kimś, kto ten nowy model kupił, ma programy na frytki, na mięso, na ryby, no po prostu super, samo wrzuca się, wrzuca się, naciska guzik i to jest tyle. Jest naprawdę świetne. Tylko właśnie chciałem tyle Wam powiedzieć o ActiFryu, bo żebyście wiedzieli, o czym mowa, mnie się sprawdza. To jest dosyć droga rzecz, bo nie wiem, mój kosztował około trzysta euro, tylko ja mam tą wersję dużą i ona ma pierścień. Dzięki temu, sami widzieliście, waliłem po prostu do granic możliwości, nic mi się nie wysypywało, z tego pierścienia niestety się wysypuje, więc ja kupiłem tą większą, tą family opcję. Lepiej więcej, bo zawsze można w większym nie ugotujecie, w mniejszym więcej nie ugotujecie. Więc um, super się sprawdza, naprawdę. Dobra, już to mam gotowe, ja to szybko wyciągnę, żeby to się zaczęło studzić i zabieram się za torbę i po prostu Na samą myśl pakowania po prostu mi się ciepło robi, bo nie wiem, co wziąć. Znaczy mam mniej więcej pomysł, co, co z tym zrobić i co wziąć, ale jeszcze to musi być wszystko dookoła popakowane i przygotowane, a tego jest dosyć sporo, więc obym się uwinął godzinę. Jak będzie godzina, to słuchajcie, to będzie mistrzostwo świata, bo naprawdę już pranie mam wywieszone. Nadganiam te ostatni, ostatni tydzień, próbuję nadgonić w trzy godziny, nie wiem, czy mi się uda jeszcze, żeby wygospodarować jakiś czas, jakiś czas dla mnie. Kurczę, chmury idą, no ale zobaczymy. Może, słuchajcie, da radę. Dobra, pokażę wam, co jest w mojej torbie na wakacje. Tą torbę już widzieliście, ja sobie ją troszeczkę obkleiłem, żeby nie było, że pięćdziesiąt milionów ludzi będzie miało te same torby, bo one były tanie i właściwie wszyscy w całym sklepie wychodzili z tymi torbami. E, dobra, słuchajcie, co jest w mojej torbie na wakacje. E, zaczniemy może od tej strony, strony ubraniowej. Biorę sobie dwie, trzy koszule flanelowe, jeden top, to jest North Face, więc taki prze-, przewiewny, tu jest do tego czarny, tu mam szary bawełniany i mam koszulę, która jest wiatro, wodo i wiatrowodoodporna North Face'a, taka super cieniuteńka, super lekka. I biorę dwie pary kąpielówek z Ozibuma, te co, te co teraz przyszły i te, które mam z zeszłego roku. A to włożę z powrotem ładnie, żeby już nie mieć bałaganu. Więc tu mamy koszulę. Em, teraz tak, w tej mam zawsze taką dużą saszetkę i w tej saszetce jest paszport, są dokumenty, długopis, pieniądze, karta. Wszystko jest w tym, bo ja ją potem, em, trzymam w plecaku i to mi się tam spokojnie wszystko trzyma, nic mi się nie zalewa, nie zatłuści, no bo wiadomo, plaża, piasek, więc to sobie tam bezpiecznie siedzi. To mamy drugą taką saszetkę i w tej saszetce lądują <clears throat> wszystkie kable, ładowarki, e, tu mamy przekładki, powerbanki, wszystko to, co ewentualnie potrzebuję, głównie ładowarki do telefonów, do iPadu, wszystko pójdzie tu. Mam książkę, czytam takiego gniota strasznego, gorszego, gorszej bredni nie czytałem, ale chcę to skończyć już po prostu dla samego skończenia. Tragedia po prostu. E, po piętnastu latach życia w Irlandii po prostu czytając to, to jest po prostu przerażające. Em, pokrowiec na iPada, bo iPada używam jeszcze, okulary. Em, tu mam kosmetyki, shea butter, perfumy, gumy do żucia. Wszystkie po prostu takie pierdoły rzuciłem w jeden worek, bo nie mam za bardzo żadnych kosmetyków ze sobą. Więc to jest to. Mam orzeszki, bo znalazłem w torbie na siłowni, więc je biorę. Mam małego tripoda.
Mam selfie sticka i mam GoPro Fusion. GoPro mam teraz w ręce, <laughs> więc nagrywam. Mam plecak, który wam pokazałem, pokazywałem kiedyś, ten taki przeźroczysty. I tu w tym plecaku jeszcze widzę, że wrzuciłem sobie, słuchajcie, to jest taka mała sakiewka na nogę, na rękę, na klucze. I mnie się to zawsze bardzo sprawdza, bo ja rzucę klucze do auta, których nigdy nie ma gdzie położyć, przypnę do nogi i mam z głowy. I tu mam etui na szczoteczkę do zębów, no ale szczoteczka do zębów jeszcze będzie mi potrzebna przez kilka dni, więc dopiero spakuję ją na samym końcu. No i tu jest moje pudełko GoPro i tutaj są ładowarki, jeszcze inny selfie stick, tutaj mam muzykę, ładowarkę do baterii, karty pamięci, wszystko jest tutaj. Więc tak to wygląda. Niestety moja torba bardzo nawalona sprzętem technicznym, a nie, nie ubraniowym. Natomiast nie wiem, spróbuję jeszcze to zmniejszyć, ten cały sprzęt, który zabieram, do minimum. Nie wiem, czy mi się uda. Zobaczymy. Myślę, żeby nie brać tripoda, ale to jest tak, jak nie wezmę, to żałuję. Jak wezmę, to nie używam, więc muszę się, muszę się poważnie nad nim zastanowić, co, co z nim zrobię. Em, no nie wiem, no zobaczymy. Poza tym też kolejna rzecz to mam, mam trzy sticky ze sobą, ten, ten i długi. I nie wiem, czy potrzebuję aż tyle sticków ze sobą, więc em, no muszę sobie to, muszę sobie to przemyśleć, mam jeszcze troszeczkę czasu. Chciałbym po prostu zminimalizować ilość rzeczy, którą biorę. Myślę, że to będzie fajne, żeby położyć sobie GoPro, gdzieś postawić i do Was mówić, czy na jakiejś skale, czy coś, więc no zobaczymy. Tak w każdym razie wygląda moja torba. Waży, powiem Wam, nie wiem, z cztery pięć kilo może. No nic w sumie w niej nie ma. Więc um, jestem spakowany. Wreszcie bardzo się cieszę. Patrzcie, tu łapacz snu zawiesiłem. Po, od urodzin minęło ponad miesiąc, a dopiero go zawiesiłem, więc dobrze, słuchajcie, gotowy. Jestem bardzo zadowolony, że, że udało mi się to wszystko spakować, zrobić, posprzątać już tutaj pranie jedno, drugie, więc wszystko idzie w jak najbardziej dobrą stronę i udało się. Plan na dzisiaj prawie, prawie zakończony, a dopiero godzina druga, więc naprawdę, naprawdę wow.
A ja teraz wylądowałem w Blanchu, w centrum handlowym Blanchardstown, największym centrum handlowym w Irlandii. Przez przypadek, bo wolałem jechać na plażę, ale niestety trzeba było kupić parę drobiazgów. Niestety już jest trochę późno i większość rzeczy, większość sklepów już jest zamkniętych. Ale jeszcze teraz szybko wskoczę do T K Maxa, a potem coś zjeść, więc takie będzie moje popołudnie dzisiaj. Zakupy w Blanchu Shopping Center do już prawie kończę. E, kupiłem trochę pierdół, te co były mi potrzebne, a teraz jeszcze w T K Maxie kupiłem sobie koszulę taką Wranglera niebieską i to jest takiego materiału jak pielucha, oddychającą, cieniutką i to jest właśnie coś, co ja potrzebuję na plażę, na słońce, więc bardzo się z niej cieszę, ma świetny kolor i, e, tak jak uwielbiam wszystkie koszule mięciutkie i cieplutkie z Primarku za naprawdę bardzo małe pieniądze, to jednak one po pierwszym praniu się już w ogóle nie nadają do użycia, bo są pokurczone i mają ogony i w ogóle już no po prostu się nie nadają, w ogóle tracą fason. To taka na przykład koszula z Wranglera po kilku latach dalej wygląda tak samo, jak wyglądała, więc to jest naprawdę dobry zakup. Słuchajcie, ponieważ jest już późno, jest po ósmej, to ja postanowiłem, że, e, jadę coś zjeść i tutaj niedaleko mnie jest taka, e, tutaj gdzie jestem, jest taka japońska restauracja, więc, e, chyba czas na coś dobrego, gorącego i idziemy na ramen.
Słuchajcie, ja już przyjechałem do Bray. Eee, powiem wam, że to był bardzo intensywny dzień dla mnie. Naprawdę zrobiłem bardzo, bardzo dużo. Jeszcze zrobiłem zakupy w Blanchu. Jestem bardzo zadowolony z mojej nowej koszuli Wranglera. Takiej, w takiej, e, jak to się mówi? Bo już zapomniałem słowa, e, z takiego, z pieluchowej takiej, więc tam będzie super, będzie oddychała i sprawdzi mi się na pewno bardzo na urlopie. Natomiast teraz idę, biorę prysznic, idę do łóżka. Jest dopiero dziewiąta, ale ja po prostu chcę jeszcze odpocząć, może coś poczytać, może coś poglądać i, i kładę się spać. Jutro kolejny dzień. Fajnie, że pogoda jest fajna, bo jest ciepło, nawet nie pada, więc oby było tak samo jutro. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za oglądanie mnie dzisiaj i do zobaczenia niedługo.